Witam Państwa w drugim dniu dożynek. Coroczne wydarzenie, które skupia ludzi z całej Polski. Już rozpoczęte w tej chwili mamy Grzegorza Sajbabę, który właśnie już rozpoczął wykładem. Wykład jest transmitowany na kanale Andy Choińskiej na YouTubie. I w tej chwili też kończy się uroczystość mszy dożynkowej. Dużo gości jest właśnie na, na, w kościele naszym parafialnym. Dodam tylko, że nasz kościół został wybudowany w tysiąc dziewięćset dwudziestym szóstym roku w stylu gotyckim i za dwa lata będzie gościć równe, równe sto lat. Także zapraszam wszystkich bardzo serdecznie. Niebieszczany sześćdziesiąt pięć, jedyna wioska w galaktyce. Bajka, bajka, prawda, dwóch żwirków i muchomorków, czyli tych kochających inaczej, to już było pokazane wtedy. To oni właśnie też właśnie po tych muchomorach takie fazy mieli. Alicja w Krainie Czarów. Natomiast ja bym jeszcze z, z Przemku poprosił Ciebie, żebyś kamerkę na chwilę o, od, odwrócił i przywitał, żeby przy, przywitajcie, kochani, Andy'ego i całą Polonię.
Tak jak wczoraj właśnie. Zobaczcie, ile nas jest. Andy, widać dobrze?
Bardzo proszę. Ksiądz Franciszkanin, ojciec Oskar.
Dziękuję bardzo.
To może ja tylko jeszcze tak w kwestii formalnej.
Ku, ku rozczarowaniu.
To ja jeszcze tak w kwestii formalnej, mój pierwszy kontakt z tym amanitą był, to kochani, to był dziewięćdziesiąty, ja tylko w kwestii formalnej dopowiem tylko, w działaniu zewnętrznym, w dziewięćdziesiątym piątym, szóstym roku mieszkaliśmy w mocno zagrzebionym budynku. Przestrzegam przed syndromem chorego domu, gdzie to jest powód wszystkich nowotworów. Miałem tutaj wyczuwalnego takiego po prostu guzka, chodziłem po, po, po lekarzach i ten właśnie pan poprosił mnie, mówi, idź tam, mówi do mówi Franka, on tam ma, ja, on to ci da taką nalewkę, będzie sobie tutaj pocierał. Autentycznie, dokładnie tak było. Bałem się wtedy, wtedy jak diabeł święconej wody tego, no ale jak się okazuje, nie można się tym grzybem zatruć, można tylko zasnąć, spać nawet dwa dni i obudzić się, obudzić się przewlekle zdrowym. Także już uciekam.
Na, w nawiązaniu do Tadeusza ja chcę powiedzieć, że właśnie jedna pani mnie prosiła, co tu zrobić, bo mówi, jej się zrobił guz tu na śliniance, już, wyczu, już wyczuwalny i mówi, no czeka ją operacja, a ta operacja, wiadomo, wiąże się z tym, że może naruszyć nerwy, które odpowiedzialne są za policzkowe, tutaj za wargi i tak dalej. No i mówi, czy by mi w, w tym nie pomógł, żeby może się ona uchroni przed operacją. Ja sobie y, przypomniałem, że kiedyś prosił mnie taki znajomy też, żeby y, mu pomóc też w tym guzie ślinianki. No ja jemu zawiozłem grzybów różnych, żeby tam się leczył tym, ale <clears throat> się okazuje, on jednak zdecydował się na operację. Z tym, że no, operacja nawet w miarę się udała, bo nie naruszyli mu y, nerwów. Y, I y, potem rekonwalescencja. To jest właśnie ciężka sprawa. To jest, to jest rok, czy nawet dłużej. I co on wtedy, co żeśmy wspólnie wymyślili? Po pierwsze, grzyby różne nadrzewne lecznicze. Najbardziej popularne to te białoporki. Ja mu na, właśnie temu nazbierałem. Nazbierałem pniarka obrzeżonego. Cały worek mu prawie dałem, on sobie tylko kroił, to pił i szybko naprawdę wracał, jego rekonwalescencja szybko postępowała. Następnie to wspólnie żeśmy pomyśleli sobie, żeby jeszcze, żeby te blizny mu tak szybciej poznikały, to by dobrze było hirudoterapię zastosować. Hirudoterapia to są pijawki. I wiecie co? Naprawdę rewelacja. Wracały mu niektóre właśnie kwestia yy, tych uszkodzonych nerwów, to wszystko wracało do normy. Aha, jeszcze mu dałem wtedy z, yy, olej dziurawcowy. Olej dziurawcowy właśnie, to warto wiedzieć, że on, yy, jak mamy przecięte gdzieś uszkodzone nerwy, czy wiadomo, że wtedy nie ma czucia tam, na przykład powiedzmy po operacji palca, no to nie mamy czucia yy, na końcu palca i tak dalej. Czasami to się samoistnie zregeneruje, ale żeby przyspieszyć i mieć troszeczkę kontroli nad tym, to warto wcierać olej dziurawcowy.
Bo przecież jest tyle możliwości. To dlaczego ma być receptura właśnie tylko zdrowa? Trzeba przeciwdziałać temu. Tak się rozwinęły substancje. Proszę Państwa, nie ukrywam, że ja nie wchodzę już w marketach do tej części, która e, jak wejdę tam, to czuję, jakby mnie wszy obchodziły. I wiecie, która to jest strefa w marketach. Ma przepiękny zapach. I ja normalnie czuję, jak się...
Brawo!
Jak się... My też tak mamy. Ale, ale, no kochani, no co się zmieniło?
Nowoczesne, nowoczesne obozy zagłady.
Zmieniły się wolumeny. Dawniej było po pół litra, pół kilo, kilo. Dawne proszki, a teraz już masz pięciokilówki, dziesięciokilówki i ja mówię, proszę bardzo, big bagi i widlaczki. I jechać do domu. I później są wszyscy źli, stajemy się malkontentami, chimery mamy, no bo mamy, bo my jesteśmy po prostu jednym zwitkiem nerwów, błędów popełnianych i otaczamy się ciągle chemią, czyli już mamy świat biologii zmieniony. Nie ma już pożytecznego świata. Nie masz mowy o zdrowiu. Co byś nie brał, przedłużasz tylko, tak jakbyś tą prewencję czynił chwilowo. Musisz od początku, świadomie, od samego początku wiedzieć, że bez dobrych bakterii, bez dobrego ekosystemu dookoła siebie, bez bezpiecznej, zdrowej wody, bez zdrowych płodów, nie ma rozmowy o zdrowiu.
Mamy tutaj perły, jak widać, żywe i ja po dzisiejszym, prawda, uroczystości naszej dożynkowej w kościele jestem pod wielkim wrażeniem i nie mogłem po prostu się jak gdyby powstrzymać i zaprosić panią, która przyjechała do nas z koncertem. Ja się posłużę tutaj właśnie trochę pomocami, czyli Filharmonia Tarnopol, pani Irena Kryl. Pani powie, z jakiego powodu pani tutaj w Niebieszczanach się dzisiaj znalazła. Ja jeszcze ciarki mam po odsłuchaniu Ave Maria. No i taka moja prośba właśnie, żeby też na naszych tych siódmych, pełnych zdrowia ekologicznych dożynkach u Agnieszki i Tadeusza Rolnik właśnie też ten taki czynnik duchowy, bo istnieje ścisły związek ciała z duchem, a jak wiadomo dożynki to też po prostu jest wieniec dożynkowy, czy to są uroczystości, gdzie możemy dziękować Stwórcy za okazałe plony. Także pani, pani, pani Ireno, może pani coś powie jeszcze na, na, o sobie.
Dzień dobry, szanowni Państwo. Ja mamy taką e, piękną okazję, że się dzisiaj okazała w Niebieszczanach, bo Śpiewała dzisiaj w kościele Świętego Mikołaja w Niebieszczanach, bo mamy taką misję, że robię zbiórki na budowę kościoła Świętego Ducha w Tarnopolu w Ukrainie, bo chcemy być tak samo takimi molitownymi, tak jak wy, Polacy, i chcemy razem z wami sławić Pana Boga. I w tej okazji ja śpiewam po kościołach na mszach świętych pod ludowy instrument bandura, śpiewam różne utwory, to jest i ludowe utwory, i kościelne, duchowne. I jak Pan mówił, chciał, żebym ja zaśpiewała Ave Maria Caccini, to jest taki bardzo wiadomy utwór po całym świecie. I by chciała życzyć Wam wszystkim i całej Polsce zdrowia, spokoju. I dziękuję Wam bardzo za Waszą wielką pomoc Ukrainie w taki bardzo ciężki dzień. Ale myślę, że wszyscy razem, e, wszyscy razem my możemy zrobić, że ta się wojna skończy i Wam wierzę w to, że będzie wszystko dobrze, będzie pokój w Ukrainie, będzie, będzie pokój w polskim kraju i będzie wszystko bardzo dobrze. To dziękuję.
Ja, ja myślę, że ten właśnie piękny pani głos do naszej mateczki, która tam zasiada przy naszym wieńcu dożynkowym, Matka Boża Gietrzwałdzka, sprawi, że połączą się wszyscy Słowianie w jedno ciało, bo niewątpliwie trudno nie zauważyć w pani oczach słowiańskiej duszy. Także zapraszamy na koncert.
Proszę Państwa, chyba nie trzeba nic mówić. Ja tylko dodam, że Matka Boża, która ukazała się w Gietrzwałdzie, dziwnym trafem mówiła w języku polskim wtedy, kiedy byliśmy pod zaborem niemieckim. I to jest kością niezgody i takie cuda, które się tam dzieją właśnie w tym Gietrzwałdzie i to śmietnisko, które miało powstać. To nie jest przypadek, że komuś na tym nie zależy. Także dziękujemy, że Pani zaśpiewała dla naszej mateczki, a teraz prosimy jeszcze, jeszcze ile się da.
Гей, там, де ті чорні води, сів на коня козак ходить, плаче молода дівчина, іде козак з України. Гей, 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 соколи, омиляючи Góry, lasy, doły, dzwoń, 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 dzwoneczku, mój stepowy, dzwoń, dzwoń, dzwoń. Ona biedna tam została, że Jureczka moja, moja mała, a ja tutaj czuję dzwonię, nie wynoczę, tęsknię po niej. Hej, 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 sokoły, omijajcie góry, lasy, doły. Dzwoń, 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 dzwoneczku, mój stepowy, dzwoń, dzwoń, dzwoń. Wina, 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 wina dajcie, a jak umrę, pochowajcie na zielonej Ukrainie przy kochanej mej dziewczynie. Hej, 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 sokoły, omijajcie góry, lasy, doły. Dzwoń, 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 dzwoneczku.
Proszę Państwa, powoli drugi dzień dożynek siódmych, pełnych zdrowia ekologicznych dożynek u Agnieszki i Tadeusza Rolnik dobiega powoli końca, ale to już nie wszystko. Uciekają nam co prawda już goście i tutaj właśnie mam przyjaciół ze Świętokrzyskiego, czyli to, co mówiłem, że Polska w pigułce. Gdzie zgoda panuje, tam szczęście buduje. Mamy tutaj degustację. Degustacja tłuszczu wołowego. To, co ja mówiłem, że i to, co powołując się na doktora Jana Kwaśniewskiego, łój wołowy jest najzdrowszym tłuszczem, a w połączeniu z kawą, a dodam tylko, że mam tutaj też klientów, którzy to stosują i tutaj mamy, jak mówił doktor Jan Kwaśniewski, wodór. To jest najwyższa grupa wodorowa, jeśli chodzi o, o yy, tłuszcze. I w połączeniu z kawą, może to nie brzmi apetycznie, ale my pijemy nie tylko dla smaku, ale przede wszystkim, żeby dostać energii. Żeby dostać energii, to jest potrzebny tłuszcz, bo tłuszcz to jest czysta energia. To jest czysta energia. I kochani, za zdrowie naszych gości, który, których miałem po raz któryś z kolei, prawda, przyjemność gościć. Tam na scenie piłem e, Amanitę muscaria, to jest wyrób Asi, a to jest, to się nazywa ambrozja, na zdrowie.
Czy pan chce spróbować?
Oczywiście.
Proszę bardzo, proszę sobie wziąć. Naprawdę to jest coś niesamowitego. Można śmiało na, namaczać. Co ja bym tutaj proponował? Ja bym proponował, żeby z myśliwymi, z kołami,
Bożenka, razem się.
No, na połowę weźmie.
z, koła, z kołami myśliwskimi po prostu mieć kontakt i na jesień dobrze po prostu taką opasioną łanię
No.
O, Tadziu, masz rację.
zakupić. To, to słuchajcie, o, ja wam mówię tylko taką ciekawostkę, że pięć złotych dostaję koło na skupie, ale już w paśnikach kosztuje sto parę złotych udziec woło, z, z jelenia, tak?
To jest dopiero. Tak.
No więc dlaczego to nie może zostać w naszych zasobach, tak? No więc róbmy wszystko swoje, żeby to, co dobre i, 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 i polskie było w Polsce. I y, to jest właśnie taka, taka moja propozycja. Dzisiaj jest degustacja najwartościowszego produktu i praktycznie to jest, to jest czysta, czysta energia.
U.
Powiedzcie jeszcze, skąd przyjechaliście?
Kawa z masłem daje energię.
Skąd przyjechaliśmy?
Miejscowość Mystyczów to jest powiat jędrzejowski, świętokrzyskie województwo.
No. Także dziękuję i do zobaczenia.